Magda Krześniak, kozieniczanka, absolwentka Wydziału Mechatroniki na Politechnice Warszawskiej, 17 sierpnia jako wolontariuszka wylatuje do Afryki, do Zambii, do miasteczka Mansa. Spędzi tam rok. Będzie mieszkała u sióstr salezjanek i prowadziła wspólnie z koleżanką tak zwaną szkołę garażową.
Jest to szkoła, która znajduje się na ulicy, której zadaniem jest zbieranie dzieciaków z ulicy, żeby one nie wchodziły do żadnych gangów, żeby się miały czym zająć, żeby się nie panoszyły po ulicy niezaopiekowane, niezatroszczone. I jednym z celów tej szkoły jest zachęcenie w ogóle dzieciaków do edukacji. Drugim celem jest pomoc dzieciakom, które nie mają możliwości już się uczyć, ponieważ musiały pójść do pracy, muszą się zająć gdzieś rodziną, zdobywaniem pieniędzy i też dać im szansę, żeby gdzieś mogły pogłębić swoją edukację.
W szkole tej jest około 80 dzieci. Oprócz ich nauki obie wolontariuszki mają też dodatkowe zajęcia.
Innym zadań jest popołudniowe prowadzenie oratoriów. To są takie świetlice trzygodzinne, gdzie przez godzinę pomaga się dzieciakom w odrabianiu lekcji, tam gdzieś jakieś rzeczy, które potrzebują, żeby im wytłumaczyć, a na pozostałe 2 godziny to jest zabawa z dziećmi, zajmowanie gdzieś tam im czasu, organizowanie im tego czasu, też w różnych grupach wiekowych.
Magda wybiera się do Afryki jako wolontariuszka Salezjańskiego Ośrodka Misyjnego. Aby przebrnąć przez rekrutację, trzeba było spełnić kilka warunków.
Uczestniczenie w comiesięcznych spotkaniach, to są weekendowe spotkania. Drugim warunkiem jest to, że muszę przejść testy psychologiczne, przejść testy językowe. Chodzi ogólnie o komunikację w języku angielskim. Innym z warunków jest to, czy to rzeczywiście ja tego chcę, bo przez rok można się rozmyślić, przez rok można zobaczyć, na czym to polega i można sobie rozeznać, czy rzeczywiście ja tam chcę jechać.
Magda przeszła pomyślnie wszystkie etapy i się nie rozmyśliła. Leci do Afryki. Koszt przygotowań i przelotu musi pokryć sama. Na miejscu ma zapewnione utrzymanie. Jak to jest być na misji, ona już wie. Rok temu, we wrześniu, była przez miesiąc w północno-wschodniej części Indii, którą zamieszkują chrześcijanie.
I naszym zadaniem było na miejscu rzeczywiście dostarczyć pieniądze i pracować fizycznie, więc przynosiliśmy kamienie, robiliśmy miejsce pod ten kościół. Praktycznie wyglądało to właśnie tak, że kopaliśmy tylko ziemię, bo trzeba było zacząć od czegoś. W tym roku jedzie druga grupa, która dopiero będzie widziała, jak to powstało i będzie wykańczała ten kościół, więc my nawet nie mieliśmy fizycznie możliwości gdzieś zobaczyć, tylko pracować z tamtejszymi ludźmi. W ogóle to jest niesamowite doświadczenie pracować z ludźmi, którzy są tak wdzięczni tylko za to, że jesteś. I inna kultura, całkowicie inna.
Jak nam powiedziała Magda, jeżdżąc na misję nie chce zbawiać świata, chce po prostu pomóc potrzebującym tu i teraz, na ile będzie mogła. Nieważne, czy są to Indie, czy Afryka. Czasami nie jest wcale to takie łatwe.
Chwilami jest tak, no jest ciężko, bo to jest też decyzja wyjazdu na rok, zostawienia wszystkiego tutaj. No właśnie, skończyłam studia, jestem inżynierem, mam perspektywy pracy, a gdzieś zostawić to, zostawić przyjaciół, rodzinę, no to jest wyrzeczenie i chwilami bywa ciężko.
A my trzymamy kciuki za powodzenie tej wyprawy i liczymy na spotkanie z Magdą za rok, po powrocie.